Dziś mija 100. rocznica urodzin wielkiego Polaka, Karola Wojtyły, papieża Jana Pawła II. Urodził się 18 maja 1920 roku w Wadowicach. Pamiętamy, więc sięgamy po teksty, w których papież Polak zwraca się bezpośrednio do młodzieży. Jest w nich zawarte ważne i wciąż aktualne przesłanie. Zapraszamy do wysłuchania fragmentów wystąpień, esejów oraz wiersza Karola Wojtyły.
Poszukiwanie absolutu, sensu i pełni egzystencji jest właściwe człowiekowi, a w sposób szczególny młodzieży. Drodzy młodzi, niech was nie zadowala nic, co jest poniżej najwyższych ideałów. Nie dajcie się zniechęcić tym, którzy rozczarowani życiem nie słyszą głębszych i bardziej autentycznych pragnień ich serca. Macie rację, gdy nie godzicie się na nijakie rozrywki, przelotne mody i propozycje, które was umniejszają. Jeśli zachowacie wielkie pragnienie Boga, zdołacie uniknąć przeciętności i konformizmu, tak rozpowszechnionych w naszym społeczeństwie. Było to orędzie do młodych całego świata z okazji 17. Światowego Dnia Młodzieży.
Człowiek, który chce zrozumieć siebie do końca, nie wedle jakichś tylko doraźnych, częściowych, czasem powierzchownych, a nawet pozornych kryteriów i miar swojej własnej istoty, musi ze swoim niepokojem, niepewnością, a także słabością i grzesznością, ze swoim życiem i śmiercią przybliżyć się do Chrystusa.
Każdy z Was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić. Jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić. Nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte w sobie i wokół siebie. Tak, obronić. Dla siebie i dla innych.
Biskup Kozal, męczennik z Dachau, powiedział: Od przegranej orężnej bardziej przeraża upadek ducha u ludzi. Wątpiący staje się mimo woli sojusznikiem wroga. Westerplatte, 12 czerwca 1989.
Dzieci dorastają znienacka, przez miłość. I potem tak nagle dorośli, trzymając się za ręce, wędrują w wielkim tłumie. Serca schwytane jak ptaki, profile wzrastają w półmrok. Wiem, że w ich sercach bije tętno całej ludzkości. Trzymając się za ręce, usiedli cicho nad brzegiem. Pień drzewa i ziemia w księżycu, niedoszeptany tli trójkąt. Mgły nie dźwignęły się jeszcze. Serca dzieci wyrastają nad rzekę. Czy zawsze tak będzie? Pytam, gdy wstaną stąd i pójdą? Albo też jeszcze inaczej. Kielich światła nachylony wśród roślin odsłania w każdej z nich jakieś przedtem nieznane dno. Tego, co w was się zaczęło, czy potraficie nie popsuć? Czy będziecie zawsze oddzielać dobro od zła?
To jest myśl o papieżu. To bardzo dziwna istota jest. Jedna z najbardziej na świecie popędzanych istot. Wciąż go poganiają, wciąż mówią, jesteś za późno.